Na naszym kanale pojawił się film dotyczący glebogryzarek firmy Husqvarna, dlatego też dziś postanowiliśmy przybliżyć Wam tematykę najmniejszego, najtańszego modelu w gamie firmy Husqvarna, czyli modelu T F sto dwadzieścia. T F sto dwadzieścia to urządzenie o szerokości roboczej wynoszącej czterdzieści cztery centymetry, bardzo niskiej masie własnej, bo zaledwie dwadzieścia siedem kilogramów, a silnik napędzający to urządzenie charakteryzuje się mocą jeden i dziewięć dziesiątych konia mechanicznych. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to urządzenie sprawdza się w praktyce, to zostańcie do końca tego filmu. Ze względu na kompaktowość, małą wagę, ogólnie małe gabaryty, urządzenie nie jest dedykowane do pracy w bardzo trudnym terenie, takim jak zrywanie trawnika, ale oczywiście kto inny jak nie my przetestujemy go właśnie w takich niededykowanych dla niego warunkach. Warto dodać, że urządzenie ma regulowany, składany uchwyt, a także składane kółko transportowe, dzięki czemu zajmuje mało miejsca podczas przechowywania i jest też bardzo przystępne do transportowania nawet niewielkim samochodem, o czym za chwilkę się przekonacie. Jak wspominałem wcześniej, szerokość robocza urządzenia wynosi czterdzieści cztery centymetry. Poszczególne sekcje zespołu roboczego możemy odpinać tak, żeby zmniejszać szerokość roboczą. Klienci, którzy kupowali u nas te urządzenia, zgłaszają nam, że wykorzystują ten sprzęt bardzo często także do przejazdu między rządkami upraw. Dzięki temu oszczędzają czas, bo nie muszą pielić na grządkach. Jeżeli chodzi o przygotowanie urządzenia do pracy, do misy olejowej wlewamy trzysta pięćdziesiąt mililitrów dedykowanego oleju. Zbiornik paliwa mieści półtora litra benzyny. W tym miejscu w urządzeniu znajduje się filtr powietrza. Tutaj mamy ssanie, dźwignię od regulacji obrotów. W tym miejscu znajduje się główny wyłącznik, włącznik, wyłącznik, a tą dźwignią uruchamiamy zespół roboczy. Jeżeli chodzi o obsługę urządzenia, to w tym miejscu mamy zaślepkę, którą powinniśmy wyjąć i wpuścić tutaj około dwudziestu gramów smaru litowego, po czym przez jakieś trzydzieści sekund obracać zębami, tak żeby smar równomiernie rozprowadził się po całej przekładni. Jeżeli jesteście ciekawi, jak często coś takiego wykonywać, te informacje znajdziecie w instrukcji obsługi. Warto dodać, że wszystkie urządzenia zakupione w naszym sklepie są już zatankowane, zalane, przygotowane w pełni do pracy, odpalone i sprawdzone w momencie sprzedaży. Wspominaliśmy o regu- możliwości regulacji dźwigni, natomiast warto dodać, że ta dźwignia powinna być ustawiona tak, żeby nogi operatora były jak najdalej odsunięte od zespołu roboczego. Chodzi tutaj o kwestię bezpieczeństwa. Do pracy warto wyposażyć się w okulary. Małe jest prawdopodobieństwo, ale zawsze jest jakieś prawdopodobieństwo, że kamyk znajdujący się w ziemi wpadnie Wam do oka, więc żeby tego uniknąć, wystarczy założyć jakieś szersze okulary. Transport, sprawdźcie, zobaczcie sami, jak łatwo możemy przetransportować urządzenie na teren pracy. Przechodzimy do uruchamiania urządzenia T F sto dwadzieścia. Włączamy, przesuwając w prawo dźwignię ssania. Obroty mamy ustawione już na maks. Przełącznik wstawiamy w pozycję on i za pomocą szarpaka uruchamiamy silnik.
Pierwszą, najtrudniejszą część zadania mamy wykonaną. Na filmie widać pewnie było, że urządzenie wyrywało do przodu, zaczepiając urządzeniem tnącym o korzenie kotyry traw. Natomiast tak jak wspominałem, nie jest to sprzęt do tego, do tych zadań dedykowany. W tej chwili na tak już spulchnionej ziemi możemy sprawdzić, jak urządzenie będzie sobie radziło już z zadaniami takie, do których, do, które do niego należą, mianowicie do przekopywania już spulchnionej ziemi, czyli jeżeli uprawiacie swój kawałek ogródka przydomowego dla swojej warzy-, na swoje warzywa i robić coś takiego dwa razy do roku, praca ta będzie naprawdę przebiegała bez większych problemów, co możecie za chwilkę zobaczyć. Po kilku minutach teren mamy już wstępnie przygotowany. Dajcie znać, czy wolelibyście pracować takim urządzeniem, czy jednak jesteście fanami klasycznej łopaty. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące innych kultywatorów firmy Husqvarna, też koniecznie napiszcie komentarz, a może powiększymy nasz ogródek przed firmą. To tyle w dzisiejszym materiale. Dziękujemy serdecznie za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.